Opuścić tę boczną uliczkę i wrócić na główny szlak, bo to straszno. Ale zobaczyłem te schody po prawej, tam od głównej trasy i stwierdziłem, nie no, muszę po nich wejść. Są prześliczne. Jak w Brazylii. <laughs> Co mnie straszysz? Jezus Maria. Jak dziewczynka się wystraszyłem. Nagle kot biegł mi na nogę. Tak z całym impetem. Ale ślicznie. Dziwne, że tu turystów żadnych nie ma. Kurczę, no. Przepięknie. O, jaki ładny widoczek. A z góry pewnie jeszcze lepszy będzie. Przepięknie. Widzicie? Salam alejkum. Widzicie, jak jedno dzień dobry potrafi zmienić nastawienie? Tak nieufnie babcia na mnie patrzyła. A jak tylko się przywitałem, od razu uśmiechnięta <laughs> i zadowolona. O, pięknie. Ciekawe, gdzie dojdę.
Wiecie co? Ja się chyba czasami proszę o kosę pod żebro. Jejku, jaki zachód słońca przepiękny. Ja! Idę gdzieś na otwartą przestrzeń. No przyznacie mi rację, jak zobaczycie. Kurczę, jakby na jakiś dach mi się udało wejść. Tutaj nie ma wyjścia. Kurczę. Ja. Czekajcie. Lepnę wam. O! Widzicie? Niesamowite. Chłopaki śmigają. Dobra, idę jeszcze wyżej. Mam nadzieję, że będzie tu wyjście. <laughs> A nie ślepy zaułek. Oj, chyba nic nie będzie. A nie jest, skręt jakiś. Mapa pokazuje. Dobra. W lewo.
Bak bak, yemin ederim 500 lira ver.
Salam alaikum.
Aleykümselam kardeşim, hayırlı günler. Kamera da var, güzel.
Huh?
Turist.
Tourist, yes.
Güzel, nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you.
Thank you. Where are you from?
Polonia.
Polonia, oh good. I like Polonia.
Yes.
Germany, Polonia, same same.
Yes, Lewandowski from Polonia.
Nice to meet you. Yeah, my name is Frankenstein.
Frankenstein?
Yeah.
Okay, nice to meet you. Bye.
Bob Marley, Bob Marley.
Jak?
My name is Bob Marley.
Momballe?
Yeah.
Bob Marley.
Bob Marley.
Yes.
Yes.
This Kurdish.
This is
Kurdish.
Yeah, Kurdish.
money, how much money? Polonya oğlum diyor adam. Polonya değil mi?
Polonia, yes.
Güzel.
You go to Agora.
Agora. Yes, place.
Yeah, very good place. Look, camera.
Look beautiful.
Yeah.
Yes.
Nice to meet you. Goodbye.
Nice to meet you, bye.
Yeah.
Piesio w cegłach leży. Kurczę, mam nadzieję, że się do mnie nie przyczepi. Czy tu jest w ogóle wyjście? Ale będę miał ujęcie. I ja pierdzielę. Chyba żaden turysta.
Jeden Turek Frankenstein, drugi Bob Marley. Ja chciałem powiedzieć, że jestem Elvis Presley, ale nie <laughs> wiem, czy by się nie obrazili. Kurczę, chyba wyżej nie wejdę, wiecie? Ja, a takie super miejsce. Chociaż może się uda. Tu na główną ulicę jak wyjdę. Kurde, szkoda, że wam nie nagrałem, jak elegancko udało mi się przejść tu przez ulicę. <laughs> Dobra, wspinam się wyżej do jakiegoś punktu widokowego w tym miasteczku. Miasteczku, mieście wielkim. Tu. Tam. Kurczę, chyba mi się zachodu słońca nie uda uchwycić. Niestety. Ale postaram się wbiec tam. Ale się zmachałem. Merhaba.
Hemen nasıl yapacağız?
Tu też ładny widoczek na miasto. No, także mam dzisiaj wycieczkę po faweli <laughs> tureckiej.
O zaten var.
O, piękny widoczek. Kogut pieje.
Ana biraz yukarıya git.
Jak ja się witam <laughs> z tutejszymi, to ich też to bardzo bawi. Się cieszą i śmieją. Jak mówię salam alejkum. <laughs> Potem za plecami coś tam gadają i sobie żartują.
Jeszcze kawałeczek. Ale super to jest miejscowa. Nie ma tu w ogóle samochodów. O, patrzcie, jaka minareta. Góry po lewej. Dobrze, że mam dwie wolne ręce. To się... Merhaba! To się chociaż tak nie rzuca w oczy ta kamerka. Inaczej jakbym trzymał w ręku obiektyw, to zupełnie inaczej. Dobra, gdzie teraz? Tu ponoć już wyjdę do głównej drogi. Przejdę kawałek jeszcze tymi schodkami. O, Jezu, jestem cały mokry od potu. Jezu, jak się zgrzałem. O, jedzie auto. Zobaczcie, jak starają się udekorować te swoje domy. Malują na kolorowo, żeby było weselej. I nawet im to wychodzi. Super. Jezu, jak wysoko. Ja tu chyba już jakiś autobus sobie wezmę. Jestem cały mokry. O. No. Nawet... Salam alejkum. Nawet w prywatnych domach mają <laughs> po kilka obrazków z Ataturkiem. <laughs> O jest. Już główna droga. Jeszcze troszeczkę. Ostatnie schody. O matko. No. A z faweli zupełnie inny widoczek mają. Zupełnie inny świat.
Chłopaki chcieli być na nagraniu. Taki punkcik widokowy tutaj. Ja pierdzielę. Chyba jestem zupełnie sam tutaj na tym punkcie widokowym na fortecy. Nie ma ani zwiedzających, ani żadnych strażników. Nie wiem, czy zamknięte, czy nie. Jakby było zamknięte, to raczej ktoś by stał i wyganiał ludzi. Tak wejście otwarte. Nie ma żadnej bramki, więc <laughs> chyba można. Ale ładne ujęcia będą z góry, już coś czuję. Nie no, powiem wam, że warto było się wdrapywać tutaj na górę. Rewelacja. Coś pięknego. Nie no. Jestem tu kompletnie sam. Nie ma nikogo. W starych ruinach. Ja pierdzielę. Niesamowite. Mam nadzieję, że nie spadnę z tych głazów. O, wow. Ale się ciągnie to miasto. Nieskończoność. Dobra. Wracam do głównej drogi. Jest ciemno. Ja nie wziąłem swojej czołówki. Jak się gdzieś wywalę i połamię nogi, to mi do rana nikt nie pomoże. Ale dzieci dużo. Ale dziewczyna była zadziwiona. Jak jej zapłaciłem zbliżeniowo telefonem, była w szoku. Chyba nigdy nie widziała takiej technologii.
Jezu, matka moja jak to zobaczy, to zawału dostanie chyba. <laughs> Ale mam doświadczenie. <laughs> Już jak pojadę do Brazylii, to z palcem w nosie będę po fawelach pomykał. O, pierdolę, tu ciemno. Oczywiście. Niby główna droga. Dzieci się po ciemku bawią. O Boże, w końcu jasność.
İsmail abi diyor ki
Ataturk. Wszędzie Ataturk. XD. Ale wielkolud. Ja pierniczę. Normalnie w restauracji.